Hello, hello, cześć. Ja nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień zajmuję się uczeniem dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale co środę pojawiają się filmiki, w których pomagam rozwiązać jakieś zawiłości językowe albo podpowiadam, jak uczyć się samemu języka obcego, na przykład języka angielskiego. W dzisiejszym filmiku chciałabym porozmawiać krótko na temat jednego z czasów angielskich, który moim zdaniem jest jednym z bardziej przydatnych czasów. Ale zanim przejdę do rzeczy, to pamiętajcie o tym, żeby dać lajka, suba. Wszystkie te rzeczy sprawiają, że filmiki docierają do większej ilości osób. A im więcej osób to obejrzy, tym lepiej. Ok. Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat czasu past simple. Dlaczego uważam, że jest to jeden z ważniejszych czasów i bardziej przydatnych czasów po angielsku? No, mianowicie dlatego, że już od y, praktycznie pierwszych lekcji angielskiego na poziomie y, praktycznie zerowym bardzo często chcielibyśmy opowiedzieć o tym, co się wydarzyło, bo w życiu naszym opowiadamy o tym, co się zdarzyło, co się wydarzyło. No i do tego jest nam potrzebny czas przeszły. Nie da się opowiedzieć w czasie teraźniejszym o tym, o, jaki, o jakichś naszych przeżyciach, o jakichś wydarzeniach. Dlatego uważam, że czas przeszły to jest jeden z najbardziej istotnych czasów już od początku nauki języka angielskiego. Ok. Chciałam trochę teorii przedstawić tym wszystkim osobom, które są świeże, mm, może mają problemy z czasem przeszłym. Ok, czas przeszły past simple mówi nam o tym, że coś zrobiliśmy, jest to już skończone i najważniejsze, wiemy, kiedy to się wydarzyło. Dlatego często z czasem przeszłym idą takie słówka jak yesterday, wczoraj, last, last week, last month, last year i tak dalej, ostatnio. Ago, five days ago, ten days ago, five months ago, five years ago i tak dalej, i tak dalej. Są trzy takie rzeczy, po których rozpoznajemy, że powinien być czas przeszły. Ok. Tyle na temat teorii, kiedy go używać. Kiedy wiemy, że było, kiedy było i to już się skończyło. Ok. Eee, jak wygląda czas past simple? A no, mianowicie, że w zdaniu twierdzącym um, potrzebujemy jakiś czasownik. I czasowniki dzielą się na takie, które są regularne i na takie, które są nieregularne. Czasowniki regularne są łatwe do um, zrobienia po angielsku, ponieważ wystarczy im dodać końcówkę ed. Czasowniki nieregularne natomiast to takie, które znajdują się w takiej tabelce, którą jak większość osób widzi, to mówi, nie, ja się w życiu tego nie nauczę, ale prawda jest taka, że z czasem, kiedy używamy tego czasu, kiedy robimy ćwiczenia, kiedy się wypowiadamy, te czasowniki już potem same wchodzą do głowy. I macie taką tabelkę czasowników nieregularnych, on już też jest napisane irregular verbs. I tam są trzy formy. Pierwsza od lewej to jest zawsze czas, to jest nie czas, to jest bezokolicznik, forma podstawowa. Druga to jest właśnie czas past simple, a trzecia to jest taka forma, której warto się uczyć, ponieważ ona się przydaje w wielu innych czasach, a także w wielu innych przypadkach, kiedy trzeba będzie coś pokombinować. Ale nas dzisiaj interesuje tylko druga forma. Więc w czasie past simple, kiedy układamy zdanie twierdzące, to albo bierzemy czasownik z tabelki, a jeśli nie ma go w tabelce, a jeśli nie ma go w tabelce, to znaczy, że jest regularny i dodajemy po prostu końcówkę ed. Ok, i tak wygląda twierdzenie. Dodatkowo powiem, że e, w czasie przeszłym, bez różnicy, czy mamy I, czy mamy you, czy mamy he, she, it, liczbę mnogą i tak dalej, dla wszystkich osób e, te formy zawsze wyglądają tak samo. Dlatego po angielsku tak ważne jest, żeby na początku, na pierwszym miejscu w zdaniu stawiać zawsze osobę. To nie jest tak jak po polsku, że damy inną końcówkę i już będzie wiadomo, kto to wykonuje. Nie, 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 nie. Angielski to jest łatwy czas. Angielski to jest łatwy język i logiczny. Najpierw mamy subject, czyli podmiot, czyli osobę na przykład, potem mamy verb, czyli czasownik, potem mamy całą resztę i tak zawsze tłumaczę. Ok, zdania twierdzące już mamy. W zdaniu przeczącym potrzebujemy coś takiego jak did not, albo w skrócie didn't. To oznacza nie. I potem potrzebujemy już czasownik, ale nie w żadnej formie. Po prostu, w bezokoliczniku. Czyli jeśli mieliśmy zdanie twierdzące, na przykład ja poszłam do pracy wczoraj. I went to work yesterday. Went to czas przeszły, czasownik nieregularny. Natomiast przeczenie od tego będzie I didn't go to work yesterday. Ok? A mamy didn't i mamy bezokolicznik go. A jak ułożyć pytanie? Pytania też są dosyć łatwe. Dajemy na samym początku did, potem dajemy osobę i znowu czasownik w formie podstawowej. Czyli pytanie, czy ty poszłaś do pracy wczoraj, będzie did you go to work yesterday? Ot i polszczyzna. E, także najważniejsza rzecz to zapamiętać, że są, jest coś takiego jak czasowniki nieregularne. Ich się trzeba nauczyć z tabelki. Ok, czyli podsumowując, w czasie przeszłym, past simple, należy zapamiętać, że w zdaniu twierdzącym bierzemy czasownik albo z tabelki, druga forma, albo jeśli go tam nie ma, to dodajemy ed. W przeczeniu używamy didn't i forma pierwsza, czyli bezokolicznik, a w pytaniu dajemy did na początek, potem osobę i potem znowu bezokolicznik, czyli pierwsza forma. I to tyle. Ok? Mam nadzieję, że tym wyjaśnieniem, kiedy używamy i jak wygląda czas past simple, pomogłam. I pamiętajcie, że wszystkie filmiki pojawiają się tutaj zawsze w środę. See you next week.